Dobry. Dzisiaj będzie o vibe codingu i ogólnie o kodowaniu z wykorzystaniem technologii A I i modeli L L M. To, co mnie osobiście bardzo interesuje, bo jestem z wykształcenia programistą. A w drugiej części opowiem Wam o dążeniu tych modeli językowych do udawania człowieka, czy w jaki sposób zbliżają się do tego, jak zachowałby się człowiek, czy jaką wiedzą dysponuje. To o tym będzie w drugiej części. Napiszemy też gry. Pokażę Wam, jak w prosty sposób, bez znajomości tak naprawdę programistycznych, bez tych umiejętności możecie napisać własną grę. W ten sam sposób będziecie mogli stworzyć stronę internetową, tak naprawdę mając dostęp do bezpłatnego na przykład modelu Gemini, jednego z, z tych najnowszych, czyli na przykład my będziemy operować modelem dwa i pół Gemini Pro czy Preview. Pokażę Wam właśnie o tym za moment w szczegółach, jak to będzie wyglądało. Ja nazywam się Piotr Starzyński, jak widzicie, zmieniłem trochę tło ze sobą, żeby nie było monotonnie. Pracuję w agencji marketingowych, agencji marketingowej Up and More. E, dobra, to zaczynajmy. Przygotowałem dla Was garść materiałów. Zacznijmy od WebDev Arena, od takiego rankingu, a jak, jak skutecznie, czyli oceniających jakość kodowania poszczególnych modeli językowych. Jak widzicie, numerem jeden jest Gemini dwa i pół Pro Preview, czyli ten nowy model. On tam, jak wspominałem w poprzednim wideo, wcześniej działał dokładnie ten. Niedawno Google wypuścił właśnie ten model Preview. A on ma najwyższą skuteczność, wysoko plasuje się również Claude trzy, trzy kropka siedem Sonnet, o którym też mówiłem. G P T cztery kropka jeden, cztery jeden, ten poprzedni model bardzo wysoko oceniany, on nadal jest mocno wykorzystywany. Widzicie tutaj chyba ma najwięcej głosów, to jest ten Claude trzy i pół Sonnet, dlatego że jest tani, ponieważ ten trzy i siedem dodatkowo jeszcze, ceny są identyczne, ale tutaj dochodzi proces reasoningowy, który jest kosztowny. No i dodatkowo są różne pakiety na te Tutaj jeszcze cały czas DeepSeek, ten odświeżony model w wersji trzeciej, zero trzy dwadzieścia cztery, poza tym model reasoningowy od DeepSeeka. Jest tutaj jeszcze trochę innych modeli, jest też O trzy od OpenAI i nawet model Gemini, tutaj akurat nieco niżej, ale ten model Flash również dosyć, dosyć dobra skuteczność w kodowaniu, bo jest bardzo szybki, no i tani. Dobra, to tak to wygląda. Chciałem Wam też pokazać, czym jest właściwie vibe coding. I naj-, myślę, że najlepiej, najlepiej zrobimy to z wykorzystaniem filmów. To jest pierwszy z nich. Puszczę Wam to na dużym ekranie.
This is my Uber simulator. It runs fluid on zero F P S. Are we caching the data? Oh, I'm caching in hard on it, yeah. What is a database? Web security. Where do I hire them? Tests? We tested on TikTok, yeah. Google optimization. Who's Google? Just do it. Adidas.
I see there were some issues with the file modifications.
Do you want me to repeat the command? Fix it now or you go to jail? Vibes. This call consumed no credits. Stop chatting, just do the work. Still not working.
Let me see what might be wrong.
I mean, it's not G T A, but you know, it's getting there. Ah, it already has users. What does like the white dot mean in Windsurf? Saved from what? Who's supposed to save it? Accept everything. One shot only. No planning allowed. No thinking allowed. Would you like any of these additional features? Why are you asking me so many questions? It's not a syntax error. The mood misalignment, bro. The S R C lib C L I E N T. The logo. Masterpiece, four K, popular on ArtStation. This is production code, yeah. It's producing loads of cash. Technical debt. I'm not technical. Agent has ended. I end the agent. Make, oh, I almost typed this command. Cursor. Make no mistakes. Don't hallucinate. Windsurf is so February the second. Who's Devin? You are a senior game engine developer. Punished by the system. You went into several board meetings where no decisions were made. Fix it now or you go to jail. Please.
I don't know what the magic is that I have. Multiplayer will be around.
Wygląda obecnie vibe coding, czyli takie kodowanie, pisanie aplikacji bez znajomości jakichś podstaw działania algorytmów, bez, bez zwracania na uwagi na, na wiele takich aspektów dotyczących bezpieczeństwa, jakości, bez chociażby testów, czyli takie szybkie tworzenie aplikacji bez, bez bycia tak naprawdę jakimś programistą. Pokażę Wam też drugi filmik, bo myślę, że on jest ciekawy i trochę, trochę przypomina perspektywę programisty. Więc tą drugą stronę, a później opowiem Wam anegdotę.
We've tried this for four and a half days now, and I'm not even getting paid. Try a completely novel approach and keep in mind the component structure. No, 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 no. The way the Linux kernel works. Cursor, don't lie to me. Did you read the documents? I put a whole style guide in there. All right, let's check out this A I. It can't be that bad. And twenty dollars for a month, that is insane. I could hire a developer for half an hour. Google, find me good cursor prompts. You are senior game engine developer. Write me a new to-do list app, please. Good. Really? You're gonna use Node dot J S for this? No, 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 not Rust. No buffer overruns, no memory leaks. Maybe it does have a future. What did I learn C for? Don't use P H P, don't use Perl, don't use JavaScript. You are a thirty-year veteran coder from NASA. Why are you rewriting it to Lisp? Am I allowed to use those images? Who's doing moderation for this site? Is this even G D P R conform? Still not working. You only work on the U I. Rest of the code is holy. You don't touch it. No, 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 no. Don't come back until you're finished. Great. Why is the bill four hundred dollars? What does the first line in the requirements document say? Okay, do, do not, I, I know you're hallucinating. It's not how lifetimes work. Do not change the color scheme. Oh, no, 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 you don't use clear both on a flex box. No, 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 we're not gonna use A W S again. Redis cache. How could we place a user interaction, and I'm not saying button, I'm not saying button, a user interaction on top of the page? I swear, I hear clear both one more time. Okay, okay, I see what you did there. I don't like it, but one for the team. I'll leave the button there. Let's just focus on the taskbar.
Dobra, myślę, że złapaliście tą perspektywę samego programisty.
Ja miałem taką sytuację, że gdzieś na początku przygody właśnie z tymi narzędziami, bo jest ich trochę, jest Cursor, Windsurf bodajże, jest też to, czego ja używam, czyli Visual Studio Code. Do tego można zainstalować wtyczkę Roo Code. Ja pamiętam, że gdzieś na początku, ten początek jest bardzo fajny, to znaczy dostajecie szkielet całej aplikacji, natomiast później, kiedy ona w pewnym momencie przestaje działać albo dodajecie funkcjonalności, to zdarza się tak, że na przykład część innego kodu zostaje przepisana, tak? I na przykład kawałek pliku zostaje ucięty, albo cały plik zostaje przepisany, przepisany od początku, powstają błędy i to, co już działało wcześniej, było względnie ok, my dodajemy i nagle po prostu wszystko, wszystko się rozlatuje. I ja pamiętam, że próbowałem coś naprawić, mając już pewien szkielet aplikacji względnie działający i ustawiłem tam opcję, że ma nadpisywać, nie pytać mnie o nic i, i po prostu wyszedłem robić zupełnie coś innego. Wróciłem za jakiś dłuższy czas, patrzę i cały budżet jest zjedzony, bo wtedy korzystałem z A P I, podłączyłem własne A P I tam do modelu językowego i aplikacja jak nie działała, tak, tak nie udało się jej naprawić, a on wszedł w taką pętlę i naprawiał sam siebie, nie naprawiając tak naprawdę niczego. To jest ta druga strona. Oczywiście te narzędzia stają się coraz lepsze, zaczynają poprawiać tylko wybrane fragmenty, więc dąży to w kierunku tego, że chyba tacy programiści bez dużego doświadczenia w kwestii całej, całego rozumienia działania algorytmów, na przykład jak to jest na, na studiach dotyczących właśnie programowania, czyli z taką wiedzą nie tylko podstawową, ale też całego zrozumienia, będą nadal potrzebni, ale ludzie, którzy nauczyli się gdzieś tam programować przez krótkie, na przykład jakieś weekendowe kursy albo, albo poświęcając jakiś niewielki czas, wydaje się, że mogą w dużej mierze zostać zastąpieni właśnie przez, przez A I. I to widać na dużych firmach. W tej chwili nie mam, nie mam danych, żeby się z wami podzielić, ale duże firmy, bodajże Microsoft gdzieś tam też wspominał o tym, że wydaje się, że ponad trzydzieści procent obecnie kodu jest tworzona z wykorzystaniem A I czy przez A I. Te modele stają się coraz lepsze i, i chciałem Wam to też pokazać, zwłaszcza na tym pierwszym etapie, jak to, jak to dobrze wygląda. Poprosiłem model Gemini. Możecie wejść sobie na Gemini Google kropka com i też takiego prompta skonstruować bardzo prosty. Napisz mi dobrze wyglądającą grę Arkanoid. Pewnie jak, jak jesteście w moim wieku, to pamiętacie tą grę, jak nie, no to musicie sobie wygooglować, a może na nią trafiliście, w którą będę mógł zagrać w przeglądarce. No i tutaj Gemini sobie pomyślał i dostałem tą grę, tak? Mogę sobie tu odpalić i Wam pokazać. Zagram ponownie.
Jak widzicie, nawet jest dźwięk. Już lata doświadczenia, więc sobie względnie, względnie radzę. No i można też za pomocą klawiatury, jest jakiś wynik życia. Udało się i to trwało tak naprawdę. Tu gdzieś, gdzieś chyba nawet jest czas, no ale trwało to bardzo krótko. Kiedyś, żeby napisać coś takiego, trzeba było zaplanować algorytm, poruszanie się dokładne tej kulki, poruszanie się obiektów, jakieś tworzenie jakiejś zmiennej, która będzie trzymała wynik, ilość żyć. No jakby nie wydaje się, że to była praca na godzinę. E, dobra, to użyłem jeszcze innego modelu. To jest model O trzy, O trzy od OpenAI, bo nie tylko Gemini to potrafi, potrafią to też inne modele. I poprosiłem o dokładnie o to samo. Napisz mi dobrze wyglądającą grę Arkanoid, w której będę mógł zagrać w przeglądarce. Ja tutaj nie mam akurat teraz wykupionej usługi ChatGPT Plus, która umożliwia dostęp do właśnie tych modeli, bo, bo mamy wykupioną jakby taką agregację różnych od U. Jakbyście chcieli przetestować, to może zrzucę linka, ale nie obiecuję. I tutaj jest ten minus, że ten kod musiałem sam przekopiować sobie, tak? Dostałem kod, musiałem stworzyć sobie taki plik, tak? Dostałem też jakąś podstawową instrukcję i pokażę Wam, że to również działa. Tutaj akurat nie ma dźwięku, zaczyna się spacją, no ale to wszystko można dostosować. E, tak mogę, jak widzicie, ten prompt był bardzo podstawowy, więc on musiał wielu rzeczy się domyślać, ale nie musi tak być. Możecie dokładnie sprecyzować, czego oczekujecie, jak tutaj ma wyglądać e, na przykład zwiększanie trudności na, na kolejnych poziomach i tak dalej. No ale jakby działa to, można w to zagrać, więc poprosiłem o coś bardziej zaawansowanego. Stwierdziłem, że why not, idźmy dalej. Więc tym razem poprosiłem go, aby napisał symulator, w którym będę jeździł samochodem po mieście. Po drogach powinny poruszać się kolorowe samochody. Powinny też być proste budynki. W grę chciałbym zagrać, grać strzałkami klawiatury i chcę ją uruchomić w przeglądarce. Powinna ładnie wyglądać, więc też ten prompt nie jest zgodny z jakimiś tam zasadami, w którym powinienem to wszystko rozpisać, ale chcę zrobić to dla, dla takiej osoby, która nie ma z tym doświadczenia, chcę coś, chcę coś skonstruować. I pokażę Wam, że to nie od razu się udało. O dziwo, nie udało mi się uruchomić i to jest to, o czym często mówię, że te błędy wynikały w dużej mierze, że on podawał biblioteki, korzystał z bibliotek czy z jakichś skryptów, które są już e, starsze albo w jakiś sposób nie działają, miesza te rzeczy i, i musiałem tutaj wejść trochę w interakcję z nim, poprosić i podać mu błędy e, w konsoli, no ale to też e, działa to. O, jak widzicie, mogę sobie tym samochodem jeździć po tym mieście, poruszają się samochody. No wiadomo, że tu mógłbym sobie popracować nad tym promptem, bo nie powinienem móc wjeżdżać w budynki. Może to być znacznie ciekawsze, niemniej jednak działa, tak? I tak naprawdę zajęło mi to niewiele czasu. No to właśnie tym jest vibe coding. Możecie w ten sam, spo-, sam sposób skonstruować stronę internetową swoją własną jako wizytówkę. Możecie użyć bardziej zaawansowanych czy dedykowanych narzędzi jak Lovable, chociażby do tego. E, możecie też wykorzystać właśnie jakieś z tych narzędzi, które wspomniałem, czyli Cursor albo, albo Visual Studio Code e, z, ze wspomnianą wtyczką i to popróbować zrobić. To tak chciałem Wam zajawić temat vibe codingu. Druga rzecz, która może Was zainteresować, to niedawno mówiłem o tym, że, <clears throat> że nie znalazłem takiej oficjalnej informacji o tym, że modele językowe przeszły test Turinga, o którym wspominałem. No a teraz poszukałem trochę bardziej i znalazłem. Natomiast nie wygląda mi to na taką spektakularną akcję. Tutaj niejaki Jones Cameron z U C San Diego, jakiegoś laboratorium, mówi o tym, że modele językowe przeszły test Turinga, natomiast też wspomina o tym, że, że jest to jedna z metod obecnie weryfikacji, jak modele językowe potrafią symulować człowieka. I pokażę Wam też drugą stronę tego medalu nieco dokładniej. Już sobie to szukam. Tutaj jeszcze tak dodam, że test polegał na tym, że tak jak w to w teście Turinga, czyli był tekst, było pisanie z człowiekiem i z maszyną. Osiem rund bodajże zostało, zostało przeprowadzonych i tutaj modelem, który sobie z tym poradził, jak dobrze pamiętam, to był model G P T cztery przecinek pięć, bardzo drogi model. Miałem okazję chwilę z niego skorzystać, no ale udało mu się to. Udało mu się to spektakularnie, z tego co tutaj czytamy, to, to nawet więcej osób wskazywało, że człowiekiem jest właśnie, właśnie ten model. Możecie sobie przeczytać w szczegółach, jak, jak to wyglądało, natomiast nie jest to jakoś bardzo rozpowszechnione, więc, więc jeszcze chyba przyjdzie nam poczekać na jakieś oficjalne, oficjalne kolejne, kolejne badania.
Wiele osób wspomina o tym, że, że te modele językowe są lepsze od człowieka. Być może w niektórych zainteresowaniach, to w niektórych wykorzystaniach. Natomiast to, tak jak wspominałem w innym wideo, to jest trochę inny sposób rozumowania, bo to prawda, że one zostały wyszkolone na zasadzie trochę działania tych e, ludzkich komórek mózgowych, natomiast y, trochę, to znaczy jakby jest przeprowadzane pewne, pewny, pewne, pewne działanie w pętli, w którym przypomina, e, przypomina ludzki sposób rozumowania, natomiast nie jest to to samo. I pokażę Wam, jak te testy oczywiście się zmieniają, ponieważ modele językowe mogą być specjalnie robione pod konkretne testy, więc one też ewoluują z czasem. To jest na przykład jeden z testów, Humanity Last Exam. Nie jest to jedyny, bo jest A M I, są inne, tego jest trochę. Jak sobie modele językowe radzą i nie radzą sobie zbyt dobrze akurat z tym testem. To jest z tego, co tutaj możemy przeczytać, to jest około dwa i pół tysiąca wymagających pytań z ponad stu kategorii tematycznych. I jak widzicie, najlepszym modelem, który wypadł najlepiej w testach, jest O trzy. Miał skuteczność dwudziestu, nieco ponad dwadzieścia procent, więc nie super wielką. Tutaj jeszcze mamy coś takiego jak calibration error, czyli pewność modelu językowego, z jakim procentem był pewny, kiedy odpowiadał. Na drugim miejscu Gemini dwa i pół Pro, osiemnaście procent i pozostałe, więc nie jest to wcale tak, tak wiele. Natomiast do zastosowań kodowania, no jakby w praktyce działa to bardzo, bardzo skutecznie, oszczędzając nasz czas. Ale nie jest to to samo, bo za tym rozumowaniem stoi coś zupełnie innego niż to, co mamy u człowieka. Mimo że ta metoda nagród w kolejnych krokach, e, przyznawania nagród bądź kar trochę przypomina ten ludzki sposób rozumowania, no ale nie jest to jednak tym samym. Nie ma tego zrozumienia chociażby mm, kontekstu, e, symboliki, wielu reguł jednocześnie, które mogą wpływać na końcowy wynik. Nie jest to dokładnie to samo. Natomiast jeszcze tutaj a propos właśnie tych testów, to, to ten postęp jest możliwy dzięki modelom thinkingowym czy reasoningowym. Pierwszym modelem był bodajże O jeden Preview od Open A I. To był, to był pierwszy z nich, który miał łańcuch rozumowania. Potem oczywiście O jeden, O jeden Mini, modele od Qwena, Jeszcze w zeszłym roku. Potem, potem mieliśmy od, od Gemini Deep Research, mieliśmy O trzy Mini, mieliśmy też model od Groka, bodajże tam chyba w lutym tego roku mamy DeepSeek R jeden. Mamy też y, oczywiście od Gemini te modele, czyli dwa i pół Pro, mamy modele Flash też, z taki model hybrydowy z możliwością też thinkingu. Ten, ten nowszy y, również dwa i pół Flash. E, bardzo ta ścieżka się rozrosła. Jak widzicie, w tych testach bardzo wysoko jest plasowany ten Gemini dwa i pół Pro, ten najnowszy, ale tutaj te w kontekście rywalizacji modeli językowych to naprawdę sytuacja się zmienia z tygodnia na tydzień często, czy z dnia na dzień, więc jest to trudno ocenić. Przejdziemy do kolejnego testu A R C A G I. Tym razem, i to jest bardzo interesujące, bo test, ten test on został stworzony w dwa tysiące dziewiętnastym roku i po, polega na rozwiązywaniu łamigłówek logicznych. Czyli to są takie zadania, w którym trzeba odkryć zasadę przekształcania takich siatek kolorowych kwadracików. Pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda. I w tym teście A R C jeden te modele radzą sobie bardzo dobrze, tak? Powiedzmy względnie dobrze, to wybrane, tak? O trzy Preview to był testowany, ma siedemdziesiąt sześć, bardzo, bardzo wysoko, ale on jest również bardzo kosztowny, jak widzicie. Koszt wykonania zadania, ale pozostałe powiedzmy, że też gdzieś sobie dają radę, te, zwłaszcza te O trzy różne wersje, tu mamy O jeden, O jeden, Gemini akurat tego co widzę jest, jest akurat ten starszy, więc powiedzmy zależy który model dokładnie, ale nie ma tutaj wszystkich, wyszczególnionych jest trzy, trzy i siedem na przykład, to jakieś tam dwadzieścia procent. No niemniej jednak lepiej sobie radzą niż z poprzednim, który wspominałem. Tu mamy DeepSeeka szesnaście procent. Natomiast w tych pozostałych no wygląda to znacznie gorzej w tym, w tej wersji, w wersji drugiej tego modelu, tego testu, przepraszam bardzo. I tak, o ile ludzie osiągają skuteczność sto procent i pomimo, że on jest znacznie trudniejszy nawet dla ludzi, to modele językowe działają fatalnie w tym teście. Absolutnie nie są w stanie sobie z nim poradzić. Nawet ten najlepiej wypadający model O trzy Preview uzyskał tylko cztery procent przy ogromnym koszcie, cały czas o tym muszę wspomnieć. Dlaczego tak się dzieje? Z trzech powodów, o których już wspomniałem, czyli tam w tym nowym teście trzeba używać kontekstu, symboliki i wiele reguł jednocześnie stosować, aby rozwiązać tą zagadkę.
I te modele sobie z tym nie za dobrze radzą. Czyli wyjaśniając tak bardziej szczegółowo, to działają trochę na zasadzie predykcji, czy wykorzystując statystykę, czyli są takimi zgadywaczami następnego słowa, a nie przeprowadzają logicznego myślenia, jak to ma miejsce w przypadku, w przypadku ludzi. Mają też problem z percepcją wizualną. E, trudno im jest przetworzyć te informacje wizualne, muszą to robić sprowadzając do tekstu te informacje. Oczywiście nie potrafią się uczyć w czasie rzeczywistym. Tak to wygląda ten test, możecie sobie go też sami odpalić. Czy, czy dacie radę? Tutaj macie jakieś statystyki dotyczące tego testu, a tutaj można też sobie ten test zobaczyć, na czym on dokładnie polega, co trzeba odgadnąć yy, i przekonać się, czy on jest trudny, yy, czy łatwy dla Was osobiście, więc zachęcam oczywiście. Yy, Oczywiście to dotyczy, to te problemy wiążą się z tym, że L L M-y działają na przetrenowanych daniach, czyli jeżeli danych, czyli jeżeli coś widziały wcześniej, to pewnie sobie z tym poradzą, bo na tym są wytrenowane, a jeżeli widzą nowe rzeczy, no to sobie nie radzą. No i tu w kontekście też tych testów, tak, że mogą je zobaczyć i mogą się tego nauczyć. Natomiast jeżeli dostaną coś zupełnie nowego, to niestety okazuje się, że, że sobie nie będą w stanie poradzić. I ludzkie podejście jest bardziej efektywne od ty, tego podejścia, w pewnym kontekście, od tego podejścia L L M-ów, bo L L M-y działają na zasadzie takiej yy, sprawdzania milionów możliwości, a człowiek bardziej myśli efektywnie, yy, mimo że już chyba w tych nowych rzeczach wolniej. Yy, no i jest to jednak coś, coś innego niż to ludzkie myślenie, mimo że sam, sam zamysł sieci neuronowych był, e, był zbliżony do tego, do tego ludzkiego sposobu roz-, rozumowania. Jestem ciekaw też e, waszego zdania w tych, e, w tych tematach, które omówiliśmy, czyli zarówno programowania z wykorzystaniem A I, jak też właśnie dążenia do zastąpienia człowieka w pracy i też naśladowania człowieka. Jak to odbieracie, bo jednak w pewnym momencie gdzieś, gdzieś internet dąży swoją drogą, czy, czy tutaj ten świat wirtualny, no a z drugiej strony rzeczywistość i świat, przynajmniej w Polsce, chyba jeszcze jeszcze nie dojechał i nie do końca na tym nadąża. Mam na myśli zarówno szkołę, jak i, jak i różne rodzaje pracy, nie? Że jeszcze ta świadomość, świadomość wykorzystania tych narzędzi nie jest, nie jest bardzo wysoka, natomiast firmy, które w tym siedzą, zaczynają to zauważać i wykorzystywać, więc zobaczymy, jak świat będzie tutaj gonił, bo póki co chyba cała Europa jest, jest nieco spóźniona, aczkolwiek na tym tle innych krajów mamy też polski model Bielik. Z tego co wiem, on jest na, dostępny na zasadach bezpłatnych, więc możecie sobie nawet, jak macie dobry komputer, to zdaje się, że będziecie mogli go pobrać. Przynajmniej teraz na dniach wyszła chyba nowa wersja tego modelu. Jest też model francuski, chyba Mistral, tak? Ja osobiście niewiele z niego korzystałem, tylko gdzieś na początku porównując, ale instalując na lokalnym komputerze u siebie na, na, na starszym MacBooku nie byłem w stanie wycisnąć z niego nic sensownego, natomiast to już, to już było dosyć dawno i ja używałem tych modeli bardzo niewielkich, a ten postęp tak naprawdę idzie z tygodnia na tydzień. Dajcie znać, jakie, jakie są wasze przemyślenia w kontekście tych modeli, jakie wykorzystujecie, czy to w ogóle to jest dla was przydatne. Dziękuję wam za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, do dania lajka, bo to zawsze daje, daje jakiś uśmiech na twarz. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do zobaczenia.